Ten odcinek powstaje, ponieważ mam dla Was kolejny darmowy wzór, który możecie pobrać w moim sklepie. Wszystkie informacje znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Przygotowałam dla Was wzór na Dzień Matki, natomiast samo serduszko z kwiatkami możecie wykonać po prostu o każdej porze roku, niezależnie. Po prostu jest to fajny sposób, żeby przećwiczyć nowy typ kwiatków i wykonać napis na przykład, albo zrobić go całkowicie bez napisu. Także nie przedłużając, pokazuję Wam zaraz tutorial. Całą listę wszystkich potrzebnych rzeczy do wykonania tego wianka znajdziecie też pod spodem w opisie. Są tam też linki do mojego sklepu. Będzie mi bardzo miło, jeśli zakupicie produkty ode mnie, ale oczywiście zachęcam Was po prostu do odwiedzenia najbliższej pasmanterii. Ja pracuję teraz na takim bladoróżowym materiale, tkaninie. Właśnie to jest arkusz bawełniany z mojego sklepu. Wybrałam taki kolor, ponieważ miałam po prostu na niego ochotę. Wy możecie wykonać na dowolnym kolorze. Tak wygląda to zestawienie kolorystycznie razem z tą tkaniną. Myślę, że jest bardzo ładne. Szczególnie ta zieleń z tym różem, no, leżą perfekcyjnie. Nie będę pokazywać dokładnie, jak zrobić cały wzór. Pokażę Wam tylko konkretne elementy, jak je wykonać. Tutaj przede mną już jest gotowy wzór. Możecie go przerysować za pomocą flizeliny rozpuszczalnej w wodzie lub bezpośrednio na tkaninę. Jeśli będziecie używać bawełny, to ona jest na tyle cienka, że spokojnie możecie to zrobić bez używania flizeliny. Do przerysowania wzoru posłuży Wam długopis wymazywalny. I co? I zaczynamy. Na pierwszy rzut zaczniemy od tych oto kwiatków. Wyglądają niesamowicie efektownie i są też bardzo proste w wykonaniu. Jak widzicie, użyłam trzech odcieni muliny, żeby uzyskać takie bardzo ładne jeszcze dodatkowe cieniowanie, które podkreśla naprawdę wizualne aspekty tych kwiatków. Więc zaczniemy sobie właśnie od tego, jak je wykonać. Narysowałam sobie tutaj takie koślawe kółko. Zaczniemy sobie od takiego ciemno-żółtego koloru. Bierzemy 6 mulin z 6 i teraz to, co musimy zrobić, to rozkręcić tą mulinę po to, by te kwiatki były bardziej takie puchate. Możecie w ogóle je rozdzielić, każdą nitkę poszczególnie, po to, żeby uzyskać taką większą puchatość. Zanim zaczniemy haftować, chcę jeszcze przypomnieć Wam, abyście zostawili kciuka w górę, skomentowali ten film, jeśli Wam się będzie podobać, oraz subskrybowali kanał z dzwoneczkiem, jeśli tego jeszcze nie robicie. Nitka nawleczona, więc zaczynamy od dołu. Będziemy wykonywać taką oto pętelkę.
I teraz przytrzymujemy sobie tą pętelkę palcem. Jeśli chodzi o jej wielkość, no to moja ma około centymetra, może troszkę, może 8 milimetrów. Natomiast Wy te pętelki wykonujcie nie większe niż centymetr. Tutaj powstała nam ta pętelka, musimy sobie ją przytrzymać palcem i następnie wbijamy się kawałeczek dalej od początku tego naszego wkłucia i będziemy wykonywać blokadę. Tutaj przy kawałeczek dalej i cały czas przytrzymując sobie ten oto kwiatuszek zaciągamy naszą blokadę. Blokada jest po to, żeby pętelki później oraz w trakcie haftowania nam się po prostu nie, te pętelki nam się po prostu nie zaciągały do środka. Następnie bierzemy i wbijamy się tutaj bardzo blisko w to samo miejsce, gdzie zakończyliśmy pierwszą pętelkę i wykonujemy następną mniej więcej tej samej wielkości jak ta obok. Znowu przytrzymujemy palcem, tutaj wbijamy się w końcówkę tego pierwszego odcinka i następnie wykonujemy znowu go kawałeczek dalej, w taki sposób. Ciach. I następny. Ok, i tak robimy dookoła całego kwiatka. Ok, tutaj wykonałam pół kwiatka, myślę, że to na potrzeby tutorialu będzie całkowicie wystarczające. Jak wykonacie cały tutaj pierwszy rząd, na wzorze macie narysowane takie właśnie kółeczka wyglądające trochę jak cebula. I teraz to, co musicie zrobić, to albo zrobić w następnym rzędzie kolejne płatki, albo zrobić je tuż obok kwiatka, to już zależy od Was. Spróbujcie sobie i tak, i tak wypełnić. I następnie ja wykonuję pętelki, które idą nie dokładnie w tym samym miejscu, tylko jakby pomiędzy tymi pętelkami wcześniej. I jakby na tym polega cały trik, żeby uzyskać tego typu właśnie efekt. I jeśli chodzi o kolory, to najlepiej jest sobie wykonać taką samą ilość rzędów, czyli na przykład 3 rzędy jednym kolorem, 3 rzędy drugim kolorem i 3 rzędy trzecim kolorem. Tutaj w tych większych kwiatkach środki wykonałam French knotami.
Natomiast w tych mniejszych zostawiłam je całkowicie zapełnione. Kwiatki są naprawdę proste, więc myślę, że szybko zaskoczycie, o co w nich chodzi. Następnie przejdziemy do wykonywania naszych gałązek. Generalnie jeśli będziecie robić ten wzór, to dużo łatwiej może Wam być najpierw wykonać gałązki, a dopiero później kwiatuszki. Natomiast jeśli zrobicie odwrotnie, to też nic się nie stanie. Zaczynamy sobie od dołu każdej gałązki i tutaj będziemy wykonywać takie krótkie odcinki właściwie stębnówką. Ja używam dwóch nitek z 6, ponieważ zależy mi na tym, żeby te łodyżki były łagodne, nie były zbyt grube, więc stąd używam dwóch nitek. I teraz robię odcinki jakby od listka do listka w ten sposób, czyli jakby zwykłą stębnówkę. I tutaj zaznaczam sobie jeszcze te środeczki kwiatków po to, żeby uzyskać taki ładniejszy efekt. Zobaczcie, jak to wygląda już na gotowym hafcie. I właśnie w ten sposób sobie to wykonujemy. Następnie znowu kolejny odcinek u końca tego listka. Wracamy i teraz znowu wykonujemy na listku ciemniejszy fragment. Ok, łodyżka jest gotowa. Celowo na pączku nie wykonuję tych takich zielonych elementów, je zrobimy dopiero jak będzie zrobiony pączek. Po prostu będzie to wyglądać dużo ładniej, jeśli zrobimy te zielone elementy już na gotowym pączku. Ok, odkładam sobie te dwie nitki na później, bo będziemy nim wykańczać pączek. I następnie bierzemy jaśniejszy odcień zieleni, tym razem 6 nitek z 6. Będziemy nim wykonywać listki. Listki są bardzo prostą techniką, stąd też używam jakby 6 nitek, żeby po prostu szybciej je zapełnić, a z racji tego, że są małe, to zapełnianie pójdzie Wam naprawdę błyskawicznie. Zaczynamy sobie tutaj od szczytu listka i najpierw wykonujemy złączenie z tą zieloną, ciemniejszą częścią naszego płatka. Następnie wracamy po prawej stronie, wbijamy się i po prostu wbijamy się niżej niż był nasz środek, już troszkę po ukosie, żeby wykonać tego typu odcinek. Następnie robimy symetrycznie to samo z drugiej strony. Proszę bardzo. W ten sposób. I tutaj tak naprawdę trzy takie odcinki z tym środkowym całkowicie wystarczą do zapełnienia listka.
Proszę bardzo. I w ten sposób powstają wszystkie Wasze listki. Naprawdę proste. Możecie to wykorzystać sobie do innych liści. Jest to jedna chyba z najprostszych metod. Następnie bierzemy dowolny kolor, którym chcecie wykonać pączek. Ja na tym darmowym wzorze opisałam Wam, jak ja bym użyła tych kolorów, więc możecie to spokojnie wykorzystać w ten sposób albo zrobić je w dowolnie innych kolorach. Ja teraz znowu będę korzystać z 6 nitek z 6. Ponownie zaczynamy od góry naszego pączka. Przeciągamy na sam dół, tutaj gdzie zakończyła się łodyżka. I następnie wracamy do góry i wracamy znowu jakby do środka, do tego miejsca drugiego wkłucia. Symetrycznie robimy to samo z drugiej strony. I tutaj znowu myślę, że 3 odcinki wystarczą. Zobaczymy, jak się to będzie prezentować. No spokojnie, 3 tego typu odcinki wystarczą. Cały czas zbiegacie się ku środkowi. Ok, mamy to. Następnie wracamy znowu do naszej podwójnej nitki z ciemnym kolorem. Nawlekamy ją ponownie na naszą igłę i będziemy wykonywać te zielone części, które przytrzymują pączek. Tak powiedzmy na wysokości tego naszego ostatniego, trzeciego odcinka wyznaczacie sobie pierwszą linię. Oczywiście ona wchodzi do środka dokładnie tak samo jak tamte poprzednie. No i teraz kawałeczek niżej i znowu do środka. I tak po prostu zapełniacie tutaj. Przykrywacie właściwie ten żółty pączek. Proszę bardzo. Ciach. Ponieważ mamy tutaj dwie nitki, to zakrywanie może być troszkę bardziej pracochłonne, ale widzicie, efekt powstaje bardzo szybko. To samo symetrycznie robimy z drugiej strony, czyli bok, środek, no i zapełniamy po prostu odcinek niżej i zapełniamy. I nasz pączek jest gotowy. Jeśli chodzi o tutorial, jak wykonać tego typu prostą różyczkę, no to odsyłam Was tutaj. Będziecie mieć link do tutorialu z poprzedniego wianka. Te kwiatki są naprawdę proste, więc myślę, że nie będę po raz kolejny ich pokazywać. To, co zostało nam do wykonania na końcu, jest napis ściegiem sznureczkowym. Pokażę Wam, jak go wykonać. Jeśli chcecie zobaczyć tutorial, jak wykorzystać ściegi sznureczkowe w napisach, to odsyłam Was tutaj, także sobie śmiało go obejrzycie, jest bardzo fajnym materiałem.
Ściegiem sznureczkowym najbardziej lubię wykonywać napisy, bo dają najlepszy efekt, więc myślę, że Wam też się spodoba. To, co musicie zrobić, to po prostu zrobić pierwszy taki odcinek i przytrzymać sobie pętelkę palcem. Następnie wracamy w miejsce pierwszego wkłucia i zaciągamy. Następnie wykonujemy odcinek tutaj tak, jak nam się kończy literka. Przytrzymujemy znowu pętelkę i wracamy w miejsce, gdzie skończyliśmy pierwszy odcinek i zaciągamy. Jeśli mam tego typu literki, to ja po prostu zakańczam to w ten sposób, w ten sposób i zaczynam znowu jakby tutaj od nowa, idąc w górę dalej, tworzyć literkę. Ok. Pamiętajcie, żeby przy zawijasach robić krótkie odcinki, dzięki temu nie będziecie mieć takich koślawych elementów. Proszę bardzo, w ten sposób przytrzymuję sobie od razu już tą pętelkę. Zawsze wykonujcie pętelkę w jednym kierunku, żeby uzyskać jak najlepszy efekt sznureczka. I tak oto ściegiem sznureczkowym wykonacie raz, dwa nasz napis. Na sam koniec zostawiłam Wam jeszcze do zrobienia tutorial French Knotu, ponieważ są one bardzo proste, ale chcę Wam go pokazać, gdybyście chcieli wypełnić właśnie te puchate kwiatki French Knotami. Ok, zaczynamy od wkłucia się jak zawsze od dołu. Zaczynamy od wkłucia się jak zawsze od dołu. Sprawdźcie, czy nitka jest prosta, czy nie ma żadnych tutaj jakichś fałdek, żeby Wam przysporzyło problemu tylko w robieniu węzełka. Następnie chwytamy lewą bądź drugą ręką, którą nie trzymacie igły, sznurek i obkręcamy go wokół igły. Ja najczęściej robię to 3 razy, najbardziej mi się podoba ten efekt. Następnie cały czas mając napiętą nitkę, wbijam się bardzo blisko tego pierwszego wkłucia, ale nie dokładnie w to samo miejsce i od dołu przeciągam naszą mulinę. I w ten sposób oto powstał węzełek prosty, prawda? Jeśli chodzi o ten tutorial, to byłoby wszystko. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak wykończyć tył tamborka, odsyłam do filmu tutaj. No i zapraszam Was też do innych moich tutoriali, do innych wzorów, które możecie znaleźć w moim sklepie. Wszystkie linki macie pod spodem. Jeśli film Wam się podobał, no to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, subskrybować kanał, jeśli Wam się to jeszcze nie wydarzyło, że go nie subskrybujecie. I widzimy się już całkiem niedługo w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!